Modlitwa wieczorna zaufania, oddaj swój dzień Bogu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, gdy zapada zmrok, a cisza wypełnia przestrzeń, dziękuję, że jak zawsze byłeś przy mnie przez cały ten dzień, nawet gdy w wirze codziennych obowiązków zapominałam o Tobie. Czuwałeś nade mną w każdej chwili, zarówno wtedy, gdy czyniłam dobro, jak i wtedy, gdy oddalałam się od Twojej woli. W każdym momencie trzymałeś mnie w swoich opiekuńczych dłoniach. To niewypowiedziane szczęście mieć Cię, Ojcze, zawsze blisko, pełnego miłości, wsparcia i nieskończonego miłosierdzia. Dziękuję za całe piękno, którym obdarzyłeś ten dzień. Za każdy promień słońca, za chmury na niebie, za wszystkie stworzenia i ludzi, których mogłam dziś zobaczyć i doświadczyć ich obecności. Dziękuję za dźwięki życia, śpiew ptaków, szum wiatru, ciepłe głosy bliskich. Dziękuję za dotyk, za możliwość przytulenia tych, których kocham. Przepraszam, Boże, za momenty, gdy nie doceniam tego dobra, które mnie otacza. Wybacz mi moje skupienie na sobie, moje zaniedbania w okazywaniu miłości innym. Wybacz, że czasem zapominam o Twoich przykazaniach, pozwalając, by hałas codzienności oddzielił mnie od Ciebie. Teraz, gdy nadchodzi noc, powierzam Ci wszystkie moje dzisiejsze doświadczenia, zarówno radości, jak i troski. Oddaję Ci moje zmartwienia, wierząc, że Ty masz plan na całe moje życie, a ja mogę zaufać Twojej opiece. Błogosław mnie na tę noc i prowadź przez kolejny dzień w imię Jezusa Chrystusa, mojego Pana i Zbawiciela. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Wspólna Modlitwa. Niech Bóg Cię błogosławi. Szczęść Boże!